W świecie Warhammera 40 000 upływ czasu nie zawsze oznacza śmierć, zwłaszcza dla prymarchów, choć wielu z nich zaginęło, zmarło lub przeszło przemianę. Kilku już powróciło na scenę galaktycznej wojny, wprowadzając przy tym ogromne zmiany. I właśnie dzisiaj o nich porozmawiamy. Zacznijmy od prymarchów, którzy oddali się chaosowi. Fulgrim był jednym z pierwszych lojalistów, którzy przeszli na stronę chaosu. Po zdradzie podczas herezji Horusa został całkowicie skorumpowany przez Slaanesha, stając się demonicznym prymarchą. Choć długo był nieobecny w narracji, to powrócił w 10. edycji wraz z całym nowym rosterem dzieci Imperatora. W kampanii Arki Przepowiedni Fulgrim prowadzi swoje siły jako wszechpotężny, zmutowany książę demonów, plugawa i powykręcana hybryda stworzona przez samego Slaanesha. Jego powrót oznacza nową falę zepsucia, dekadencji i horroru. Jest również jednym z nielicznych, którzy przeszli przez pełną apoteozę i pozostaje aktywny w wojnie przeciwko Imperium. Mortarion również jest obecny w 41. i teraz w 42. milenium jako demoniczny prymarcha Nurgla. Powrócił oficjalnie między kampanią Upadek Kadii a Wojny Plag, gdzie skonfliktował się bezpośrednio z Roboute Guillimanem. To właśnie on jest ucieleśnieniem rozkładu i beznadziei i jednym z najpotężniejszych przeciwników Imperium. Jego powrót dodał nie tylko nowego antagonistę, ale również rozpoczął rozdział tzw. Wojen Plag, w którym cały Ultramar popadł w skażenie Nurgla. Magnus Czerwony powrócił jako demoniczny prymarcha Tzeentcha i stał się centralną postacią w kampanii Gniew Magnusa. Odbudował miasto Tiszka na planecie Sortarius, znanej też jako Planeta Magów, i odegrał kluczową rolę w narodzinach Wielkiej Wyrwy. Jego siły zaatakowały Fenris, dom kosmicznych wilków, w ramach zemsty za zniszczenie Prospero. W jednym z najbardziej destrukcyjnych konfliktów przed kampanią Nadciągająca Burza. Magnus to ucieleśnienie pychy, magii i inteligentnej arogancji. Jest doskonałym przeciwnikiem dla rozsądnego Roboute, choć w sumie nie zrobił przecież nic złego.
Angron, ucieleśnienie gniewu i furii, niedawno powrócił jako demoniczny prymarcha Khorne'a i robi to, co potrafi robić najlepiej – szerzy rzeź i destrukcję. Pojawił się również w kampanii Arki Przepowiedni, gdzie poprowadził krucjatę zniszczenia przeciwko siłom Imperium, niszcząc planety i całe układy. Angron to czysta, niepohamowana przemoc. Nie jest strategiem, to żywa broń masowej zagłady, co czyni go doskonałym narzędziem dla bogów chaosu. Z drugiej jednak strony mamy lojalistów, prymarchów, wiernych Imperium. Roboute to pierwszy prymarcha, który powrócił do życia w 41. milenium po stronie Imperium. Jego ciało było utrzymywane w stanie stazy przez tysiąclecia, aż zostało uleczone przez technologiczno-psioniczny rytuał Eldarów i Mechanikum pod przewodnictwem Belisariusza Cola i Ineat. Jego powrót był przełomowy. Guilliman objął dowodzenie nad Imperium jako Lord Regent i rozpoczął krucjatę Indomitus, aby ocalić ludzkość po powstaniu Wielkiej Wyrwy. To jedna z najważniejszych postaci aktualnego lore. Człowiek rozdarty między racjonalizmem a religijnym szaleństwem, które zdominowało Imperium. Najnowszy z powracających lojalistów, Lion El'Jonson, powrócił w kampanii Arki Przepowiedni. Przez tysiąclecia ukrywał się wewnątrz fortecy The Rock, pogrążony we śnie lub w stazie. Przebudził się w nowej rzeczywistości, gdzie imperator wielbiony jest jak Bóg. Jego synowie zaginęli lub zdradzili, a galaktyka pogrążona jest w ruinie. Lion działa jako samotny wojownik, prowadząc kampanię przeciwko heretykom i demonom. Nie do końca ufa Imperium, ani tym bardziej Guillimanowi, i to właśnie czyni go tak interesującym. Nie jest klasycznym powrotem bohatera, a bardziej cieniem dawnych czasów, który walczy po swojemu. Powroty prymarchów po obu stronach konfliktu oznaczają, że Warhammer 40 000 wchodzi w erę poststatyczną. Narracja się zmienia, historia natomiast idzie do przodu. A mitologia herezji nie jest już tylko wspomnieniem, ale realnie wpływa na teraźniejszość. Zapewne GW wskrzesi niedługo kolejnego, jednak kogo? Na ten moment nie mamy potwierdzonych informacji. Masa teorii zalewa fora i właśnie nim przyjrzymy się w następnym materiale.